Yo, siemano! Z tej strony Wiktor. Co to jest? Ej, co to jest? Ja to na pierwszy raz to widzę. Nie, to są jakieś boty. Oni tak nie potrafią wszyscy. Oni tak w kółko ciągle chodzą. Ja to patrzyłem. Ciągle w kółko ktoś chodził. Jejku, ej. Ej, to muszę... Czekajcie, pójdę do tego. Pójdę sobie coś zebrać. Nie wiem, czy pójdę na wojnę, czy nie. Nie, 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 nie festiwal. Ja tu robię fajne rzeczy. O, przynajmniej się nazwałem Fan Festiwala. Wezmę sobie Splashtera. Nie, nie wiem, co mi to da, ale wezmę sobie go, jak sobie go nazbieram. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O shit. O shit. O shit, o shit, o shit, o shit. Nie, no nie, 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 no, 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 no. Dobra, teraz się nie uderzę, bo <laughs> będzie mi smutno trochę. Co to jest? Halo. WTF? OMG. Ej, napiszcie serio w komentarzu, co to jest? Jak się z czymś takim spotkaliście? Napiszcie, czy tak, czy nie. Bo ja to pierwszy raz widzę. Co to do cholery jest? Sorry, że tak przetknąłem, ale nie, ja nie mogę się powstrzymać. Co to jest? Nie no, słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie lajka, suba. O Jezu, na tym filmie ma być 10 łapek w górę. Bo wiecie czego? Bo pewnie się z tym nikt nie spotkał. Jak się ktoś spotkał z tym, jak się ktoś z tym spotkał, znaczy nie spotkał, daje kciuka w górę. Jak się nie spotkał, to nie daje. Znaczy nie, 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 Boże.
Dobra, dajcie suba, lajka, 10 łapek w górę. Jak będzie 100 łapek w górę, obleję się zimną wiader wody. Będzie to na filmie wszystko, jak nie nabijacie jeszcze. Więc do zobaczenia i pa!